Siemano!
Czy miałeś powiedzieć jeszcze?
Dobra, siemano, z tej strony Marcin i Grześ. I no, gadaj.
I my wam robimy konkurs. Sorry za tamto wcześniej, no ale on się pomylił. On miał jeszcze gadać, ale zapomniał. No nie zasłaniaj tej małej pierdołki.
No i tak. No i był taki konkurs z domem. No i to jest dom od Grzesia. Mieliśmy na to 5 minut.
No, ale lepiej, żeby się odsunął od wody, bo ta woda przeszkadza. Bo ona potem zagłusza. No, tak.
No i to był dom od Grzesia.
No, ta woda to niepotrzebnie był basen, ale ja już nie zdążyłem dachu zrobić, więc improwizowałem, no.
Dobra, to jest dom Grzesia. Będziecie w komentarzach głosować. Na przykład głosuję na Grzesia albo na Marcina.
No, a wiecie, jak on chciał napisać? Głosuję na... On powiedział, że chciał tak powiedzieć. Głosuję na Menela.
A to jest mój dom.
I chciał napisać dom Menela.
A to jest mój dom.
No, czyli Marcina. Bo coś mnie nie będzie słychać przez swoje.
No i to jest taka plazma, tu jest takie łóżko, tu jest taki ten. I to są takie kucyki, taki dywanik.
Kurde, odsuń tą rękę od tego. Dywan niebieski, bo on chciał się poczuć jak w żegle.
Ja się nie umiem wejść.
Jakby chcieli się tu przyjechać, to zaś nie polecam.
Tu jest taki schronek.
No i go nie polecam, bo kurde zgniłe mięso same dał.
Ty w 5 minut wybudowałeś choćby jakiś dom, który człowiek budował. No tak, ja 5 minut taką fajną willę znowu.
Przestań, kurde, bo ty zasłaniasz tego główienko, do którego mamy gadać. Dobra, skończone, bo on, kurde, nawet nie wie, co robi. Dobra, kończymy, jak chcecie, to kurde.
Co <laughs> ja też tego nie umiem powiedzieć.
<laughs>
Subrykujcie, tak.
No, subrykujcie, subskrybuj, o,
O! Subrykujcie mój kanał.
nie, subskrybuj.
Dobra, dajcie łapkę w górę i suba.
I głosujcie, i tak piszcie. Głosuję na Grzesia albo głosuję na Marcina i koniec. Siema, siema, to byli najlepsi koledzy.